Witam wszystkich, cześć, jestem Krzysiek z Dotfilms. Chciałem Was zaprosić na kolejny krótki film o bardzo ciekawym urządzeniu, które kupiłem za niecałe 20 funtów na Amazonie. A jest to timer razem z samowyzwalaczem na kablu. Przede wszystkim przeznaczony do robienia timelapsów. Jeżeli jesteście zainteresowani poznaniem tego urządzenia bliżej, zapraszam na ten krótki film. Tak. Urządzenie to nazywa się JYC, więc jest to jakiś no-name, ale myślę, że nie jest to nic, co mogłoby nas zniechęcić do przetestowania tego urządzenia. Urządzenie w obsłudze jest naprawdę banalnie, banalnie proste. Ja wykorzystywałem już je wielokrotnie i sprawdziło się bardzo dobrze i spełniło wszelkie moje oczekiwania. A więc zaczynamy. Tak wygląda nasz programator. Jest niewielki w rozmiarze. Tutaj mamy przycisk samowyzwalacza, ale o tym opowiem później. Natomiast teraz chciałbym się skoncentrować na wyświetlaczu samym. Pole wyświetlacza podzielone jest na cztery części, jak widzimy. Delay, long, interwał, N i piąte pole to jest nutka. Delay oznacza, z jakim opóźnieniem chcemy, żeby nasz programator rozpoczął pracę. Tutaj pod spodem mamy taką czarną kreskę, która w zależności od miejsca, gdzie się znajduje, pod którym z tych napisów, to ten napis będziemy, tą funkcję programatora będziemy ustawiali. Więc zacznijmy od delay. Naciskamy set. Mamy godziny, minuty, sekundy. Chcemy, żeby rozpoczął pracę z 3-sekundowym opóźnieniem. Naciskamy set i timer nasz rozpocznie pracę z 3-sekundowym opóźnieniem. Jeśli chcemy wyresetować, wracamy z powrotem do sekund, strzałkami do dołu zmieniamy na 0, naciskamy set i timer jest w pozycji wyjściowej. Następna pozycja to jest pozycja long. Ja ją omijam, nie pozwolę temu urządzeniu bawić się w ustawienia czasu naświetlania, pozostawiam to w aparacie, więc tą pozycję ominę. Następna pozycja jest chyba najciekawsza. Jest to pozycja, co ile sekund chcemy, żeby timer uwalniał migawkę aparatu. I tak samo, w momencie kiedy ta czarna kreska jest pod napisem interwał, naciskamy set, zaczynają migać godziny, strzałki, minuty, sekundy. Mam akurat tutaj ustawione na 3 sekundy, możemy ustawić na 2 sekundy, możemy ustawić na 3 sekundy. Set, naciskamy start. Widzimy, jak timer odlicza, strzał, Strzał. Po ponownym naciśnięciu tego guzika Start Stop programator przestaje pracować. Kolejną pozycją jest literka N. Jak prawdopodobnie się domyślacie, oznacza ona ilość powtórzeń, z jaką chcemy, żeby timer pracował. Naciskamy znowu przycisk Set, migają takie dwie kreski, idziemy do góry. Możemy dwa razy, trzy razy, idziemy w dół. Nieskończona ilość razy, przejdźmy do dołu. Widzimy, że timer można manualnie zaprogramować na 399 powtórzeń. Myślę, że z reguły będziecie pracowali na tym. Set i wiemy, że timer wykona nieskończoną ilość powtórzeń, czyli albo baterie się wyczerpią, albo my go sami zatrzymamy. Ostatnia pozycja to jest nutka. Oznacza ona po przyciśnięciu set, że możemy włączyć dźwięk timera bądź go wyłączyć. Ja oczywiście używam bez dźwięku. Jak wy będziecie to robili, to już decyzja należy do Was. Kolejny przycisk, który mamy tutaj na naszym timerze, to jest przycisk z tej strony. To jest taka żaróweczka z napisem lock. Jak ją naciśniemy raz, to timer się podświetla na około 5 sekund. Jak naciśniemy i przytrzymamy ten guzik, to tutaj pojawia się taka literka L, zakładam, że od słowa lock, i wtedy wyświetlacz jest cały czas podświetlony na taki jasno-zielony kolor. W momencie, kiedy znowu przytrzymamy, literka L znika i wyświetlacz będzie podświetlony tylko przez czas około 5 sekund. Fajnie, więc wydaje mi się, że udało mi się Wam pokazać, jak prostym w użytkowaniu jest ten programator, jak łatwo go zaprogramować. Tak naprawdę, słuchajcie, jedyną wadą, właściwie nie wadą, jedynym niedociągnięciem, jakie znalazłem, jakiego się dopatrzyłem przy użytkowaniu tego programatora, jest fakt, że aby on przestał działać, żeby przestały się zużywać baterie, należy tutaj otworzyć z tyłu i wyjąć baterię z niego, a zasilany jest dwoma bateriami typu AAA, czyli tymi najmniejszymi paluszkami. Jednakże nawet bez baterii w momencie podłączenia programatora do aparatu działa idealnie jako samowyzwalacz. Jeżeli chcecie robić zdjęcia makro albo jakiekolwiek inne zdjęcie, gdzie ważne jest, żeby aparat się nie poruszył, ten przycisk naprawdę spełnia swoją rolę. Ma nawet taką opcję, że jak się go przytrzyma i podciągnie do góry, można go zablokować. Wtedy się tutaj pojawia takie pomarańczowe pole i aparat będzie uwalniał migawkę, dopóki nie naciśniemy i nie wyłączymy tej funkcji. Także słuchajcie, wydaje mi się, że dla wszystkich tych, którzy chcą robić timelapse albo już robią timelapse i szukają przede wszystkim niedrogiego i Przyzwoitej jakości programatora. Ja go wielokrotnie już sprawdziłem, na końcu pokażę kilka króciutkich timelapsów, jakie nim zrobiłem. Naprawdę spełnia oczekiwania, przynajmniej moje oczekiwania zostały spełnione. Jeżeli naprawdę uważam, że nie warto wielokrotnie przepłacać za jakiekolwiek inne urządzenie, które będzie tutaj miało znak renomowanej firmy. Także dzięki wielkie za Waszą uwagę. Zapraszam na kolejne testy w Dotfilmsach. Powodzenia, trzymajcie się, cześć.